Hello there.
General Kenobi.
Awe, z tej strony Spaw. Witajcie w kolejnym odcinku z serii Budujemy Droida. Budujemy Artu. I dzisiaj na stole towarzyszy mi tylko główka Artu, bo reszta jest tutaj na boku. Z tego względu, że tutaj wystaje pewna paczuszka. Pewna paczuszka. Pewna mała paczuszka. Jak ja to zobaczyłem, słuchajcie, oczom do tej pory nie wierzę, co się tu znajduje. Jestem strasznie ciekaw, mam nadzieję, że wy też. To otwórzmy i zobaczmy. Nie podglądam. No ale no kątem oka jakby nie patrzeć, coś tam widać. Pierwsze z brzegu. Uwaga, urządzenie elektryczne. Elektroniczne. Numer dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest ciekawie. No, zaraz zobaczymy, co to jest. Kolejny numer. Numer sto. Setny. Kolejne zaślepki. Kolejne zaślepki, kolejne papier, kabelki i jakieś pudełko. A z tyłu Artu. Czyżby to był ostatni odcinek? Czyżby to było wszystko? Przekonajmy się. Kolejny numer. Zeszyt dziewięćdziesiąt sześć. Silniczek jakiś i kabelki, tak? Tak. Silniczek i kabelki, dobra. Następny zeszyt dziewięćdziesiąt osiem. Jakieś puzzle. Jakieś puzzle. Tu rachunek, tu na bok. Musiałem zajrzeć, bo nie wiedziałem, w którą stronę sięgać. Kolejny zeszyt. dziewięćdziesiąt pięć. Zapewne coś do głowy, żeby się głowa kręciła. Za chwilę to zobaczycie wszystko. I jej! Jeszcze jeden numer. dziewięćdziesiąt siedem. Trytytytki i jakieś cosie. Tak. Trytytytki, jakieś cosie. I Jakieś pudełko. Dobra. Puste. Puste. Na bok. sto dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć i dziewięćdziesiąt osiem. O rany! Co tu się dzieje? Dzisiaj to będzie naprawdę całkiem ciekawe. Ale zaczniemy sobie od otworzenia, od otwarcia tego. Ja się mogę tylko domyślać, co to jest. Ja się mogę tylko domyślać, ale... Ale zobaczmy, cóż to takiego. O! Artu! Puść. Moi drodzy padawani, oto przed Państwem R dwa D dwa. Muszę Wam powiedzieć, że wygląda spoko. Jak na taki malutki modelik. Jest oczywiście parę niedociągnięć, ale prezentuje się bardzo ładnie. Taki mały Artu. R dwa D dwa. Bardzo ładny. Stań sobie tu. Będziesz tam towarzyszył do końca odcinka. A my co? Otwieramy paczki i zobaczmy, co tam ciekawego się prezentuje dzisiaj. Zaraz do Was wracam. I witajcie po szybkim cięciu. Tak się prezentuje dzisiejsza dostawa puzli. Niestety ostatnia dostawa puzli, ale o tym za chwilę. Weźmy sobie pierwszy zeszyt na dziś. Zeszyt numer dziewięćdziesiąt pięć, w którym mamy blaszkę, rurkę i nie wszystko. Mamy blaszkę, mamy rurkę, mamy jakieś pierdoły, takie coś. Natomiast w samym zeszycie, w samym zeszycie mamy nowe stworzenia. Tworzenie galaktyki. O, Grievous, dzień dobry. R dwa D dwa, część szesnasta.
Tu mamy trochę komiksów, tu mamy część szóstą. Robotyka na Politechnice Federalnej w Zurychu. A o cóż tu chodzi? No dobra, okej. Część systemu obrotowego kopuły. Tak, wał napędowy, oprawa dużego łożyska, tak to będziemy montować. Tu. Tu sobie siedź. Drugi zeszyt na dzisiaj, numer dziewięćdziesiąt sześć. Kolejny kabelek. Jakiś napęd. Coś, co będzie się napędzać. I pozwólcie, że ja to otworzę. I jakieś takie coś. Dobra. A w samym zeszycie mamy początek zdjęć do Zemsty Sithów. No, trzecia część. Dobrze. Padme, dzień dobry. R dwa D dwa, część siedemnasta. O, Snoke. Siema. O, B B osiem. Nadal czekam na B B osiem i tą suszarkę z trzeciej trylogii. Raspberry Pi i Arduino. Nie mam pojęcia, co to jest, ale widzę, że jakieś coś z elektroniką związane. Mhm. Montaż silniczka do obrotu głowy. Obrotu głową. Kolejny, dziewięćdziesiąty siódmy zeszyt. To jest na kabelki, żeby się nie walały po wszystkim. Tu mamy trytytytytki, a tu mamy a pierwsza na dziś porcja śrubków. A tutaj jest, ja to otworzę i zobaczę, bo nawet nie wiem. Gdzie uciekasz? Pokaż się. Co to ranyściu jest? To jest pasek do spodni. Dobrze, nie będę cię wyciągać. Dowiemy się z zeszytu, co to jest. Dowiemy się z zeszytu, cóż to takiego. A to można wyrzucić. O, przepraszam, tu jest jeszcze soczewka. Czy tam oko ślepie. Oczko niech będzie. A w samym zeszycie mamy Pamiętne chwile. Chewie, scena z Zemsty Sithów, hmm, okablowanie i kamera. Dobra. Opaski zaciskowe, kamera wideo, soczewka, tak jak mówiłem. Okej. Z tym będzie strasznie dużo zabawy. Ciekawe, czy podołam. Ojej. Dobra, dobra. Ten zeszyt będzie strasznie ciekawy. dziewięćdziesiąt siedem. Kolejny zeszyt, dziewięćdziesiąt osiem. I tutaj mamy jakieś puzzle. Tak. I raz, dwa, trzy, cztery porcje śrubek. Ciekawe, ile nam z tego zostanie. Zobaczymy na końcu. A w samym zeszycie ostateczny pojedynek. Trzecia część. Haja! Wszystko gotowe. Zostało osiemnaście miesięcy. Wsporniki czujników i płytki drukowanej. A, czy to jest płytka drukowana? Jakkolwiek to brzmi, jakkolwiek to zwał. Dobrze. O, czyżby tu było... A, będziemy wyciągać oko z robota i mu wkładać soczewkę. Błagam, trzymajcie kciuki, żeby moje grube paluchy tam weszły wszędzie, gdzie potrzeba. I to wszystko pomontowały. Już widzę, że będzie bardzo ciekawie. Zeszyt numer dziewięćdziesiąt dziewięć. Przedostatni. W którym mamy jakieś pudełko. To na później. A w samym pudełku jest jakieś coś, <clears throat> w którym również jest jakieś coś. A tak, to jest zapewne na tą płytkę drukowaną. A tu jest na H D M I. H D M I. Jak to się zamyka? Tutaj w tą.
I tutaj to. Ok. A w samym zeszycie mamy zadanie wykonane. Mhm. Mapa kolorów. Kathleen Kennedy. O, droid astromechaniczny, część szósta, B B osiem. Cześć B B. Cześć łobuzie. Roboty do recyklingu, A B C robotyki. No, sprytnie to wygląda i ciekawie. Płytka drukowana kopuły. Co to to jest takiego to? Jeszcze tego nie kumam, ale zaraz to mam nadzieję, że skumam. Ostatni zeszyt na dzisiaj i niestety ostatni zeszyt w tej serii. Mamy tutaj pudełko za chwilę. Yy, na kable, opaskę, zaślepki na śrubki, sporą ilość, znaczy sporą ilość, no sporo to wygląda, ale dwa kabelki i naklejkę z przyciskami sterującymi i zaślepki na śrubki. A tutaj, no, a tutaj mamy, a to chyba nie tu. A, okej. Nasz droid będzie miał doładowanie. O kurde, patrzcie jakie ustrojstwo. Fajnie wchodzi na klik. Sprytne. Sprytne, ciekawe, interesujące. Dobra, to damy sobie, to sobie damy na bok. Dobra, leż tam. I teraz tak. Instrukcja obsługi tu się jeszcze pojawiła, o czym nie wiedziałem wcześniej. Spersonalizowane wykończenie. W samym zeszycie mamy, kończymy montaż R dwa D dwa. Yy, zasilacz i kable. <clears throat> Okablowanie. O kurczę.
Łohoho! Łohoho! No tu będzie naprawdę sporo zabawy. Chyba nie zobaczymy dzisiaj, jak on działa, bo nie mam baterii. Chyba że są... Odszukaj sześć, które gotowałeś. Chyba że mam gdzieś, ja nie wiem, ale... Ale zobaczymy za chwilę. Będziemy się bawić tym za chwilę. Ale tu mamy jeszcze jedną gazetkę. Instrukcję obsługi. Właściwości. Poziomy wskaźnika stanu, tylny wskaźnik stanu. Aha, i tu jest pokrótce opisane, co tu jest co. Mhm. No dobra. Będziemy sobie łączyć się w trybie lokalnym. To to jest do przestudiowania strasznie. Move, talk. Otwórz wybrany plik audio. On może też mówić? O kurde. Galeria zdjęć, które robił nasz Artu. Dobra. To co? Bierzemy się za składanie. Chodź, mój robociku. Bierzemy się za składanie tego. Tutaj zaraz będzie kabli od groma. I widzimy się za chwilę. Jak już będzie Artu gotowy. Tu będzie główka, tu będzie korpus, z przodu, z tyłu. I tak. Tak więc trzymajcie kciuki, żeby to się udało wszystko dobrze poukładać, dobrze uruchomić. Mini Artu będzie tutaj bacznie obserwować. I widzimy się za szybkim cięciu. Za szybkie cięcie. Za chwilę się widzimy.
I witajcie po szybkim cięciu. Przedstawiam Wam nowego członka rodziny, R dwa D dwa. Dla Was to było cięcie chwilowe, sekundowe, momentalne. Dla mnie to była zabawa ładnych parę godzin. Dwie godziny albo trzy. No w każdym razie no trochę mi zeszło na złożeniu tego cholerstwa. Tak, teraz mówię cholerstwa, ale strasznie mi się podoba łobuz. Yy, I co? Co się zmieniło? Poza tym, że jest robocik już skończony. Każdy jeden kabelek musiał wejść do swojego miejsca. Tam było tak mało przestrzeni, żeby palce wsadzić, żeby dobić to wszystko. Później tą kopułę z samą kopułą i tą taką płytką płaską, takim kabelkiem, drucikiem, nieważne. Tutaj przy oczku, tu jest kamera. Tak. I z samym tym kabelkiem tam walczyłem dosłownie trzydzieści minut, żeby tą francę zamontować. Nie jestem urodzonym elektrykiem, elektronikiem i osobą od tych kabelków, więc długo mi to zajęło czasu. Ale efekt końcowy, widzicie, jak się prezentuje. No jest przewspaniały robocik. Yy, oczywiście miecz też jest. Nie chowałem go tam, bo jak go tam schowam, to zginie. Zapomnę o nim. No i co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Na chwilę obecną nie zrobi, nie mam baterii, nie mam akumulatorków i tak dalej. Nie przygotowałem się do tego, przepraszam. Tak, ale zrobimy jeszcze jeden odcinek z przebudzeniem robot, robocika, droida R dwa. A na tę chwilę ja Wam serdecznie dziękuję za, za obejrzenie dzisiejszego odcinka, całej serii i jeszcze następnego po tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zobaczymy, może wrócę do Was raz jeszcze z taką serią, jak coś ciekawego się trafi. Zobaczymy. A tymczasem co? Serdecznie dziękuję za obejrzenie, za wysłuchanie dzisiejszego materiału. Jeżeli się podobało, jeżeli robocik Ci się podobał, efekt końcowy kultowego robocika R dwa D dwa Ci się podoba, zostaw łapkę w górę. No jeżeli Ci się nie podoba, to zostaw łapkę w dół. Zasubskrybuj, jeżeli tego jeszcze nie robisz, z tym dzwoneczkiem didu didu, żeby nie przegapić momentu, kiedy R dwa się obudzi i zrobi swój pierwszy przejazd.
A tu jeszcze jest, yy, gdzieś tam w środku jest projektor, który działa, bo sprawdzałem. A, no i przede wszystkim, czy dobrze to poskładałem? To trzeba obejrzeć. Czy ja, nie znający się na kabelkach, dobrze poskładałem kabelki? To może być ciekawe, sam to chyba obejrzę. Okej. Tak więc trzymajcie się ciepło, niech moc będzie z wami i raz jeszcze dzięki za towarzyszenie w tej serii. Ave.